Siemano, z tej strony Wojownik Mroku i zapraszam Was do oglądania. Na początku chciałem powiedzieć, że chcę rozpocząć seryjkę, coś podobnego do co na YouTubie są filmy z alternatywnej przyszłości, na przykład Europy, Azji itp. To ja chcę rozpocząć podobną serię, tylko tu jest gra na telefon i ona się nazywa Dictators No Peace. I wchodzimy. Tak, pomysł na rozpoczęcie tej seryjki zawdzięczam mojemu koledze Zaksapturzonemu. Zresztą pozdrawiam. A nie przedłużając, zaczynamy. Więc tak. Film pierwszy zaczynam po prostu na już trwającej rozgrywce, żeby pokazać, co się dzieje. I tak. Zacząłem jako Polska. Zresztą to widać. I po prostu tyle już. Zresztą pokażę, ile już mam skolonizowanych państw. Mam 80 na 159 państw skolonizowanych. No, w tym Rosję i USA. A więc tak. Jeśli chodzi o ulepszenie wojsk, no to po prostu się klika w ikonkę na przykład marynarki wojennej i proszę, pyk. Ulepszamy. Warto też strącać samoloty, bo to daje kasę tam niezbędną. No i z racji, że to jest też pierwszy odcinek, taki bardziej informacyjny, więc on będzie krótko trwał. Ale może uda mi się na jakimś kraju zademonstrować, co mniej więcej, co i jak. Ale nie wiem, czy znajdę akurat odpowiedni kraj. Muszę popatrzeć. Dobra. Na tym kraju pokażę, co się dzieje. Dobra. Chwilę musi potrwać, bo musi przecież opłynąć spory kawałek. Dobra. No i start.
I tak jest ciągle. Co każda bitwa tak się tak trwa. Oczywiście samoloty. No i uwody. I tak. Ogólnie z tego, co najlepiej pamiętać, trzeba ulepszać lokalną armię. No i też rozwijać produkcję w tych krajach, bo dzięki nim dostajemy więcej kasy. I na przykład teraz mam na sekundę 149 monet. No, więc dlatego, że to jest, tak jak już wspominałem, krótki filmik informacyjny. Tak więc ja się żegnam. I zanim jakiś filmik wpadnie, no to trochę zejdzie się jeszcze, bo muszę ukończyć tą rozgrywkę. Ale do tego czasu wrócę z serią już Minecrafta i po prostu będę nagrywał. Dobra, więc ja się żegnam z wami, do zobaczyska w następnym filmiku. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji, lajka i komentarza.
Chodź może na chwilę. Chodź.
Więc ja się żegnam i do zobaczenia. Kurwa, nie.